Ludzie nie mogli się powstrzymać. Pod zdjęciem Marty Nawrockiej wylały się emocje. Już za tydzień oficjalnie zostanie pierwszą damą Rzeczypospolitej. Ale zanim do tego dojdzie, Marta Nawrocka postanowiła przypomnieć o sobie w subtelny, ale bardzo wymowny sposób. Jej najnowszy post na Instagramie wywołał falę poruszenia. Zdjęcie z parku i kilka ciepłych słów wystarczyło, by internauci oszaleli. Zaprzysiężenie prezydenta już 6 sierpnia? To będzie wielki dzień nie tylko dla głowy państwa, ale i dla jego małżonki, która wkroczy oficjalnie do Pałacu Prezydenckiego. Wszystko wskazuje na to, że Marta już zdobyła serca wielu Polek i Polaków. Teraz czas na kolejny rozdział. Uśmiech i spokój. Marta Nawrocka promienieje przed wielkim dniem. Na opublikowanym 30 lipca zdjęciu widzimy Martę Nawrocką w spokojnym, zielonym otoczeniu, siedzącą na ławce w pastelowej stylizacji. Jasno-niebieski sweterek z kołnierzykiem, perłowy naszyjnik i naturalny makijaż. Całość tworzy obraz kobiety eleganckiej. Przy zdjęciu Nawrocka napisała jedynie: w końcu słońce. Życzę wszystkim Państwu pięknego dnia. Niby nic wielkiego, a jednak wystarczyło, by rozgrzać emocje obserwatorów. Tak wypoczywa przyszła pierwsza dama. Nawrocka pochwaliła się zdjęciem. Waży się przyszłość Marty Nawrockiej? Ważna zapowiedź rzecznika prezydenta. Lawina komentarzy pod zdjęciem Marty Nawrockiej. Reakcja okazała się natychmiastowa. Internauci nie tylko gratulowali wyglądu, ale też dawali wyraz swojej sympatii, dumy i oczekiwań. W końcu prawdziwa pierwsza dama. Stylówka jak stylówka, ale i rozum jest. Nasza kochana pani pierwsza dama. Polska ma najpiękniejszą pierwszą damę. Widzimy się 6 sierpnia? Nasza cudowna piękna dama. Wzajemnie pani Marto. Wielu obserwatorów zapowiedziało, że z niecierpliwością czeka na 6 sierpnia, kiedy to Marta Nawrocka oficjalnie stanie się pierwszą damą Rzeczypospolitej. Jak widzimy, dla jednych to spełnienie marzeń o nowoczesnej, empatycznej, silnej kobiecie u boku prezydenta.
Z kolei dla innych komentujących uosobienie stylu i klasy.